Podcasty Nowej Europy Wschodniej. Relacje między Amerykanami a Rosjanami, relacje między Stanami Zjednoczonymi a Rosją w dużej mierze zdeterminowały przebieg zimnej wojny, wpływają dalej na nasze życie. O relacjach, o spojrzeniu amerykańskim na Związek Radziecki, a teraz na Rosję rozmawiam z Iwoną Reichardt, New Eastern Europe, i Adamem Balcerem, Kolegium Europy Wschodniej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Relacje między Rosjanami a Amerykanami są dłuższe niż zimna wojna. W związku z tym, na ile to, co było wcześniej, mogło zdeterminować to, co było później i w ogóle jak to wyglądało na początku?
To, co jest bardzo ciekawe, że ta relacja jest stara, bo Rosjanie są jednym z tych narodów, jak na przykład Hiszpanie, Francuzi, Anglicy, oczywiście Brytyjczycy, Szwedzi, Holendrzy. To jest te kilka narodów, które pojawiły się na terytorium dzisiejszych Stanów Zjednoczonych. Tak naprawdę są różne oceny, no ale to są te, które zakładały tam na przykład jakieś swoje kolonie i tak dalej. I kojarzymy mniej więcej tak, no zaraz spojrzymy na mapę, jest cieśnina Beringa, z Syberii już jest blisko do Alaski i rzeczywiście historycy się spierają, czy Rosjanie wylądowali pierwsi w połowie XVII wieku, czy raczej, co nie podlega dyskusji, że mamy potwierdzone w źródłach połowa XVIII wieku. I następnie mamy Rosjan w Kalifornii. Pamiętajmy, Fort Ross jest zabytkiem, tak? Amerykanie słusznie uważają to za zabytek, w północnej Kalifornii zbudowany przez Rosjan. No i Rosjanie też przez kilka lat byli na Hawajach, gdzie powstał zresztą Fort Aleksander na cześć cara Rosji i króla Polski, który był królem, którego Polacy akceptowali, bo był królem tego autonomicznego Królestwa Polski. I w 1867 roku Alaska została sprzedana przez Rosję Stanom Zjednoczonym. Dzisiaj to jest, przypomnijmy, 15% terytorium Stanów Zjednoczonych, bardzo słabo zaludnionych, ale to, co jest niesamowite, że rosyjską obecność możemy tam zobaczyć wśród rdzennej ludności. A jest to stan z największą społecznością proporcjonalnie, pod względem procentowym, rdzenną Amerykanów, tak, Indian, Eskimosów, Aleutów i tak dalej. I spora część z nich jest prawosławna w wyniku działalności misjonarzy rosyjskich. Powstała też cerkiew prawosławna pod koniec XVIII wieku i w XX wieku dostała autonomię, a w 1970 dostała autokefalię od cerkwi rosyjskiej, czyli stała się odrębną cerkwią. To jest Orthodox Church of America. Oglądaliśmy film znakomity, albo polecam bardzo, żebyście obejrzeli, Łowca Jeleni, tak, z De Niro, no klasyka. I mamy tam ślub w prawosławnej świątyni, która wtedy, to się dzieje w Pensylwanii, podlega pod rosyjską cerkiew prawosławną.
Iwona, czy Amerykanie, powiedzmy średnio albo bardziej niż średnio wykształceni, mają świadomość tych starych związków, czy to wszystko się zaczyna gdzieś tam po II wojnie światowej i strachu przed komunizmem?
O Alasce to wiedzą wszyscy, ponieważ tego się uczą w szkole. To na pewno jest w takim zbiorze takiej podstawowej wiedzy o własnym kraju i tutaj każdy, nawet średnio wykształcony Amerykanin kojarzy Alaska, Rosja, coś było, nawet jak nie potrafi dokładnie powiedzieć co, ale zna mniej więcej tą historię. Więcej z tych rzeczy, o których mówił Adam, przeciętnemu Amerykaninowi raczej jest nieznanych. No niestety Amerykanie tak za dużo o Rosji nie myślą. Może to jest przykre stwierdzenie, ale Amerykanie za dużo o świecie nie myślą. Niewielu z nich ma paszporty. Właściwie dla nich świat to Ameryka Północna i Południowa, jak już. Europa to raczej świat dla wyższych sfer, a Rosja to świat dla tych bardziej ciekawych świata, ale też tych bardziej ukierunkowanych politycznie w myśleniu.
Czyli tak naprawdę zimna wojna i strach to był ten moment, kiedy Amerykanie sobie uświadomili, że Rosja gdzieś tam istnieje, bo może nas po prostu wysadzić w powietrze?
Masowo tak, ale Rosja to jeszcze druga wojna światowa oczywiście i jej szczególnie końcówka. Niemniej jednak na pewno w powszechnej świadomości to te emocje negatywne, ten strach przed atakiem, to właśnie to makartyzm, to nawet nie wiem, czy do końca strach przed Rosją, co strach przed czerwonym, tak? Przed komunizmem, więc to być może szerzej, ale Rosja główny gracz, tak.
Sowietami.
A jak zmieniała się w czasie stosunek i relacje między Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Radzieckim?
No, Amerykanie wzięli udział w wojnie domowej, którą wygrali bolszewicy, jako wiele państw, prawda, próbujących zatrzymać bolszewików, wsparli białych Rosjan. To zakończyła się ta wojna, jak wiemy, zwycięstwem czerwonych. I długo Stany Zjednoczone nie uznawały Związku Radzieckiego. W porównaniu z wieloma państwami, tymi najważniejszymi graczami, zrobiły to późno, bo dopiero w 1933 roku. I tak jak wspomniała Iwona, no niezwykle ważna była druga wojna światowa, kiedy no był to sojusz przeciwko wspólnemu wrogowi. Wtedy Stalin, nawet wiemy o tym, że no stał się wujkiem Joe i w wielu krajach no jego wizerunek bardzo się poprawił. I to, co dzisiaj widzimy, no że tak jak kiedyś to była też podstawa do budowy, ta dziedzictwo II wojny światowej, jakieś porozumienia, ocieplenia relacji, zbliżenia między Rosją i Stanami Zjednoczonymi, to teraz no widzimy, że nawet w tym, co mówi Putin o historii, w tej polityce historycznej, jest no manipulacja historią, która ma na celu postawienie takiej wyraźnej czerwonej linii, odgrodzenie się od Stanów. Co on powiedział 9 maja, no powiedział, że Rosja była sama, że sama musiała walczyć na froncie wschodnim. Oczywiście no można powiedzieć, no tak, ale no przepraszam bardzo, przez całą wojnę, jak spojrzymy na te dane, no to jest no naprawdę wielka manipulacja, bo Amerykanie, jak porównamy, ile sprzętu trafiło do wojsk amerykańskich w Europie i zestawimy to, co Rosjanie otrzymali od Amerykanów, ten cały sprzęt gigantyczny, to jest 3/4 wszystkiego, co dostała armia amerykańska w Europie. Czyli naprawdę bardzo dużo. I kiedyś to by było niewyobrażalne, żeby Putin coś takiego powiedział, a teraz jest to czymś normalnym. I zauważyli to też Rosjanie, Amerykanie, prawda, że to jest bardzo symboliczne. Potem, po wojnie mamy doktrynę Trumana i tak dalej, mamy ten okres, kryzys berliński, wojnę w Korei, prawda, gdzie i Chiny, i Rosja wspierają Koreę Północną i ewidentnie to jest bardzo taki okres poważnych napięć. Śmierć Stalina poprawia te relacje, Chruszczow, ale znowu mija trochę czasu, kryzys kubański, bo Castro, rewolucja na Kubie, więc to trochę przypomina, jak spojrzymy taką sinusoidę. Ocieplenie, odwilż, prawda, detente i pogorszenie. I w ten sposób. I dużo tych wojen zastępczych. Dwa olbrzymie kraje, prawda, potęgi, które ze sobą rywalizują. Znamy, kojarzymy Wietnam. Następnie na początku lat 70. zaczyna się odwilż, tutaj Nixon z Breżniewem, ale to, co zrobił wcześniej Nixon prezydent, no to razem z Kissingerem, to, co Rosjan przekonało, żeby porozmawiać z Amerykanami, no to zbliżenie amerykańsko-chińskie, tak? I wtedy Rosjanie stwierdzili, no też musimy trochę poprawić te relacje. Potem Afganistan, bojkot olimpiady w Moskwie, no i przychodzi Reagan, czas, kiedy mówimy o gwiezdnych wojnach, Imperium Zła, które doprowadzają łącznie z wojną w Afganistanie w sumie do rozpadu Związku Radzieckiego, plus oczywiście procesy wewnętrzne i Gorbaczow.
Iwona, i mamy w rezultacie wizerunek Rosjanina jako żołnierza specnazu, wielkiego, niebieskookiego blondyna, który z grymasem na twarzy podbija świat. I tak to wyglądało, tak się to utrwaliło u Amerykanów.
To raz źli żołnierze, to zły kraj, to zagrożenie i to wzmocniła też ta słynna amerykańska sowietologia, czyli systematyczne studia uniwersyteckie, które tylko wzmocniły ten przekaz Rosja jako, znaczy nie Rosja, w pierwszej kolejności Związek Radziecki, jako to niebezpieczeństwo, zagrożenie. I tu chyba jeszcze wrócę do tego pierwszego mojej wypowiedzi, że o ile ta Rosja czy Związek Radziecki wcześniej jest nieobecna w takiej powszechnej świadomości, to jednak w tej specjalistycznej wiedzy uniwersyteckiej ona w Stanach bardzo się zakorzeniła wtedy, po wojnie. Te studia sowietologiczne naprawdę były dobrze finansowane, porządne instytucje prowadziły, na przykład Hoover Institution, I one osiągnęły bardzo wysoki poziom tej specjalistycznej wiedzy o Związku Radzieckim, który jednak jest traktowany jako poważne zagrożenie i studia są prowadzone jednak z takiej konserwatywnej, republikańskiej perspektywy, znaczy bardzo ona przebija w tym takie myślenie jastrzębie, prawda? Więc przez lata całe Amerykanie edukowali się właśnie w takim duchu, a to runęło w okolicach właśnie, o których tutaj wspomniał Adam, Gorbaczowa, pierestrojki.
Tylko bym dodał do tego, co powiedziała Iwona, że oczywiście nie róbmy też tylko, że demokraci byli zawsze gołębiami, republikanie jastrzębiami, bo Truman był demokratą, pamiętamy, i Nixon i Kissinger no, byli realistami w polityce, tak? I mówi się nawet, że między Nixonem a Breżniewem była nawet jakaś chemia, mówi się nawet o przyjaźni pewnej między nimi, tak?
Demokratą był również Brzeziński.
I dochodzimy do końca Związku Radzieckiego, rozpadu. I jak w tym momencie kształtują się relacje amerykańsko, najpierw sowieckie u schyłku, a potem z młodą Rosją?
Na pewno Gorbaczow i jego nawet żona to jest zupełnie inny obraz przywódcy państwa. Reagan zmienia oczywiście retorykę, to samo jest potem u Busha seniora, co jest nieuchronne, bo ten kraj się zmienia, tak? Związek Radziecki w okresie tej pierestrojki i potem lata 90., no to Rosja jest bardzo słaba. To jest ten okres, kiedy Amerykanie na pewno są superpotęgą, mamy przez jakiś czas no, jednobiegunowy świat. Dla Stanów relacje z Rosją mają jakieś znaczenie, ale jest naprawdę dużo różnych kwestii na świecie wtedy. I przychodzi rok 99, naloty na Jugosławię, NATO. Tutaj jest ewidentnie spięcie z Rosją, ale ona jeszcze jest słaba. I XXI wiek bardzo dużo zmienia, tylko tak, z jednej strony my z perspektywy polskiej często mamy taką no, optykę rosyjskocentryczną, że patrzymy w ten sposób, Putin coraz silniejszy, potężny, który na początku współpracuje z Amerykanami, wspiera ich po 11 września, potem jest Irak i tutaj Rosja jest razem z Francją i Niemcami bardzo krytyczna. No i jest kwestia zaangażowania Stanów Zjednoczonych na tych obszarach, które Rosja deklaruje, że to jest ich wyłączna strefa wpływów, typu Ukraina, Gruzja, tak, i tutaj są napięcia, rozszerzenie NATO i tak dalej, wsparte przez Amerykę. Ale to, co widać, myślę, że my w Polsce czasami zapominamy, że równolegle z tym okresem, że przez kilka lat Rosja jest coraz mocniejsza, no, prawdziwą potęgą, na którą Ameryka patrzy, która wyrosła znacznie bardziej niż Rosja, jest wyzwaniem też gospodarczym w bardzo dużym stopniu, no są Chiny.
Iwona, ale jeszcze też wróćmy do tego momentu rozpadu Związku Radzieckiego. Znika ten wróg. Co się dzieje w świadomości Amerykanów? To znaczy godzą się, że ten blondyn zły po prostu umarł i zapominają, że kiedykolwiek był?
Oni się zachłysnęli tą wolnością w Europie Wschodniej, tak? Tym zrywem wolnościowym. Amerykanie kochali polską Solidarność w 80 roku. Lech Wałęsa był symbolem, mitem, bohaterem.
I ten cały moment tego przełomu 89, liczmy do 91, do upadku Związku Radzieckiego, no to faktycznie taki moment w takim idealistycznym amerykańskim myśleniu, który się mocno zaznaczył. Mało tego, zyskali takie poczucie zwycięstwa oni sami, chociaż daleko, chociaż się nie przyczynili jak w czasie II wojny światowej, ale ich demokracja, ich wizja świata zwyciężyła. W związku z tym koniec historii, Fukuyama i tak dalej. No i te studia sowietologiczne już nie pasują do tego nowego paradygmatu.
Czyli mamy koniec historii sowietologii.
Sowietologia tak umiera, ona tak wygasa i zastępują ją takie post-communist studies z takim mocnym właśnie naciskiem na transformację. Tak, szeroko rozumiana transformatologia. Ale to jest ciekawe, bo wtedy faktycznie oni jeszcze są mocno osadzeni w tej rosjocentrycznej analizie i tak dodają stopniowo, przyjęli tych na przykład analityków, którzy się zajmowali czy Polską, czy Czechosłowacją i poszerzają to koło. Podam wam przykład mojego męża, który też był właśnie na tej fali młodych idealistów i z tego powodu wybrał studia politologiczne, że fascynował go upadek komunizmu. I bardzo chciał pojechać do Rosji, poszedł do swojego dziekanatu i powiedział, że szuka programu w Rosji. Na co powiedziano mu, że właściwie nasz uniwersytet jeszcze nie prowadzi programu z Rosją, ale słuchaj, my tu mamy program z Polską, to pojedziesz w tym roku na rozgrzewkę. To w sumie się niewiele różni. Jak się już w tej Polsce troszeczkę tam właśnie rozgrzejesz, że tak powiem, to za rok poszukamy ci czegoś indywidualnie do Rosji. Moim zdaniem to pokazuje to myślenie, że właściwie Rosja, Polska, wszystko to wychodzi z komunizmu i tak właśnie można to zinterpretować, że to była taka nowa, tworząca się rzeczywistość, którą oni z ciekawością i z idealizmem obserwowali. I to chyba też tłumaczy, dlaczego Amerykanie bardzo uwierzyli w Jelcyna, był im bardzo na rękę, Rosja się demokratyzowała. To był dla nich good news, mówiąc po angielsku.
Adam, a kiedy następuje w amerykańskiej polityce przestawienie wajchy? To znaczy Rosja z tego kraju, z którego najpierw wiążemy nadzieję, potem może tę nadzieję tracimy, ale w sumie nie jest jeszcze wrogi. Po raz 700 spróbujemy resetu, może tym razem się uda, a pojawia się to myślenie, że to jednak jest rywal, może wręcz wróg, w związku z tym musimy zupełnie inaczej o tym myśleć.
Znowu wrócę do tej metafory sinusoidy, ale z takim troszeczkę wyobrażeniem, jak mamy taką kaskadę, tak, że kawałek jest prosto, potem spadek i tak dalej, więc te relacje tak się stopniowo, schodowo pogarszały. I oczywiście można szukać początku w latach 90., jeśli chodzi o Stany, że zobaczyły, prawda, że na przykład na Bałkanach dochodzi do pewnej różnicy stanowisk, jeśli chodzi o wojnę w Bośni, i potem było wyraźne zderzenie, jeśli chodzi o Kosowo.
I w XXI wieku początek, no, wielka tragedia, zamachy terrorystyczne 9/11 i wtedy no, Rosja staje po stronie, wspiera Amerykanów. Natomiast już moim zdaniem widać było, że mamy na pewno Irak, potem agresja rosyjska na Gruzję, wojna w Gruzji i był reset, próba resetu. To właśnie o tym mówię, o tych kaskadach, że tak i trochę takiej sinusoidzie. Był reset, prawda, przypomnijmy, po wojnie w Gruzji, kiedy prezydentem został Obama. Nic z niego nie wyszło. Prawdopodobnie takim przełomem, jak dla mnie, no to jest 2014, agresja na Ukrainę, aneksja Krymu i też, że te ostatnie kilkanaście lat, to oprócz tego, że Rosja się staje bardziej agresywna, asertywna, autorytarna, nacjonalistyczna pod rządami Putina, to ona się staje coraz bardziej powiązana z Chinami i były oczywiście pomysły amerykańskie, pojawiają się takie głosy, że można spróbować Rosję wyciągnąć, jakoś ją rozegrać, ale ta relacja z Chinami jest już tak bliska Rosji, że moim zdaniem przeważa myślenie Amerykanów, no, że trzeba traktować jednak te kraje jako występujące przy wszystkich różnicach interesów w duecie i że to jest wyzwanie, tylko że głównym wyzwaniem są Chiny. A Rosja, która oczywiście jest na przykład na Bliskim Wschodzie, czy na tym obszarze typu Morze Czarne, Kaukaz Południowy, Europa Wschodnia, tak, to jednak jest dla Amerykanów wyzwanie numer 2 i związane z Chinami.
Wydaje mi się, że w tym duecie Chiny są bardziej wyzwaniem ekonomicznym, natomiast Rosja jest wyzwaniem politycznym, co się ujawniło po 2016 wygrał Trump. I tutaj to jest bardzo ciekawe moim zdaniem, bo doszło do takiego odwrócenia. Dawniej tacy rusofobiczni byli bardziej republikanie, prawda? Oni pokazywali zagrożenie Związku Radzieckiego, komunizmu i w ogóle wszystkiego, co lewicowe, wiadomo. Natomiast demokraci zawsze mieli tendencję, nawet Biden jeździł do Związku Radzieckiego jeszcze jako senator, prawda? Mieli tendencję jednak dialogu, no takiego większego podejścia, to co oni określają mianem tych gołębi. Natomiast po 2014 się odwróciło, ponieważ no, to związane z amerykańską sceną polityczną, tak? Demokraci zaczęli pokazywać, że to ich kandydatka stała się ofiarą interwencji rosyjskiej i zaczęli to mocno uwypuklać w dyskursie, prowadzić śledztwo i tak samo pokazywać jednak powiązania Trumpa z Putinem i jego słabość do Putina i jego interesy w Rosji i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz jak były badania parę lat temu, to właśnie opinii publicznej wychodzi na to, że to demokraci są bardziej teraz antyrosyjscy niż republikanie, więc mamy bardzo ciekawe całkowite odwrócenie nastawienia do Rosji.
Widać także wzrost zainteresowania akademickiego Rosją, to znaczy mamy Russian Studies, znowu się robią ciekawe, czy nadal jeszcze nie?
Nie, z Russian Studies jest problem, bo z tego, co ja rozumiem od profesorów, brakuje kadry.
Jest kadra sowietologiczna na, no nie chcę powiedzieć na wymarciu, ale na emeryturze.
Dinozaury.
Tak, więc ich się jeszcze tam zwołuje na szybko, bo myśmy skończyli rozmowę o studiach na poziomie Post-Communist Studies, a potem doszedł 11 września, który odwrócił całkowicie uwagę od Europy Wschodniej w stronę Bliskiego Wschodu ze zrozumianych względów. Oni wtedy sobie uświadomili, że im brakuje ekspertów w tej dziedzinie, więc szybko zaczęli kształcić ludzi od tego regionu, zaniedbali równocześnie Europę Wschodnią, tak? I ta konieczność znowu przekierunkowania kształcenia politologicznego czy stosunków międzynarodowych w stronę Europy Wschodniej, w stronę Rosji, to faktycznie ostatnich kilka lat, może ostatnia dekada powiedzmy, kształcą się na szybko ludzie faktycznie na tych Russian Studies, ale z tego, co słyszymy, no na przykład brakuje takiej kadry w średnim wieku. Tak, więc ci starsi profesorowie czy wracają, czy oni się skarżą, że oni już by chcieli odejść, to jest problem. Są pojedyncze nazwiska, tak, ale to nie jest to, co było instytucjonalnie, co było po II wojnie światowej.
Czyli naukowcy czy uniwersytety amerykańskie odkrywają Rosję, a Amerykanie w świadomości Amerykanina na ulicy. Rosja istnieje, czy nadal jest to już tak egzotyczne i tak dalekie, że w ogóle nie warto się tym zajmować?
To znaczy wróciła przez tą ingerencję w wybory. Szczególnie dla osób, którzy głosują na partię demokratyczną. Wydaje mi się, że w ich myśleniu ta Rosja jest bardziej obecna i ten Putin jest dalej bardziej zły. Więc nawet jeśli to nie jest osoba, która się interesuje stosunkami międzynarodowymi, niemniej jednak się interesuje w jakiś tam sposób polityką i jest świadomym wyborcą, to ta osoba się odniesie do Putina jako jakie zło. Nie wiem, czy będzie tak zniuansowana, że będzie pamiętała o aneksji Krymu, czy będzie wiedziała, że jest wojna na wschodniej Ukrainie, ale na przykład już będzie wiedziała o dezinformacji, jako czymś, co jej się kojarzy z Rosją. Jeśli chodzi o republikanów, to tutaj jest troszkę bardziej skomplikowane, bo jest większy podział wewnątrz. To znaczy są jeszcze republikanie tej takiej starej szkoły, być może takim pod wpływem tej sowietologii, a są też ci tacy bardziej już na prawo od partii republikańskiej i oni już się bardziej w te nowe ruchy konserwatywne włączają na świecie. Słynna partia herbaciana, tak, która wcześniej istniała, im się podoba ten nowy konserwatyzm Putina, te tradycyjne wartości, więc tutaj ich krytyka wobec Rosji jest mniejsza, raczej jest taka przychylność.
Adam, słyszymy o zmianach w podejściu Ameryki do Rosji, Amerykanów w postrzeganiu Rosjan.
Ale to, o czym Iwona mówiła o tym, że Polska czy nasz region był częścią tych post-communist studies, czy w jakiś sposób to pogorszenie się relacji amerykańsko-rosyjskich pozwoliło nam wyjść z tego cienia? To znaczy przestaliśmy być postrzegani jako ta w zasadzie postkomunistyczna przybudówka dawnego Związku Radzieckiego?
Nam, jeśli potraktujemy cały region, prawda, tych krajów od Estonii do Grecji, to myślę, że tak, w tym sensie, że no, powiem, dlaczego jestem nie do końca przekonany, bo mamy teraz pewien regres, tak, ze względu na sytuację wewnętrzną w niektórych krajach regionu, która ta tematyka jest obecna w mediach amerykańskich, czy zabierają w tej kwestii głos politycy amerykańscy, włącznie z prezydentem Bidenem, czy wcześniej kandydatem na prezydenta, bardzo ważnym politykiem, na przykład McCainem, nieżyjącym senatorem republikańskim, który bardzo ostro krytykował Orbana, tak?
Ale bez przekonania to mówisz.
Więc na pewno fakt, że weszliśmy do Unii, do NATO, że właśnie w ramach to, co było przedmiotem badań tej transformacji, tak? Te właśnie post-communist studies, żeby mogli ludzie zobaczyć, ok, tutaj no, są jakieś success stories, tak? Rozumiem to do zwykłego jakiegoś Amerykanina, który jakoś nie bardzo zajmował się mediami, nie śledzi, no to pewnie się to nie przebijało, no ale ktoś, co troszeczkę śledził, no to na pewno wizyty polityków amerykańskich, włącznie z prezydentami u nas w regionie, tak? Kiedy były bardzo, bardzo ważne wydarzenia typu Clinton jest w momencie, kiedy jest rozszerzenie NATO. No to takiego Amerykanina trochę bardziej interesującego się światem to się przebijało i to było jako przejaw sukcesu, zwycięstwa amerykańskiego w zimnej wojnie i że ta strefa bezpieczeństwa Zachodu rozszerza się, prawda, w tej właśnie Europie Środkowo-Wschodniej. No ale no niestety, no właśnie to, co się dzieje w niektórych krajach, tak, jeśli chodzi o rządy prawa, demokrację i tak dalej w regionie, no to w tym niestety, no u nas, no nie uciekajmy od tematu, no powoduje, że na tym obrazie bardzo pozytywnym, myślę czasami nawet wyidealizowanym, no pojawiają się rysy, tak? Ale wiadomo, że Amerykanie, takie mam wrażenie, Iwona może na ten temat więcej powiedzieć, no w tej debacie wewnętrznej jest też świadomość, no, że mieli prezydenta, jakiego mieli, mówię o prezydencie Trumpie, że to ten szturm na Kapitol to też pewnie zrobiło olbrzymie wrażenie na wielu ludziach. Więc to jest coś takiego, że wiedzą, że oni też mają takie problemy. Oczywiście u nas są na większą skalę, nie da się porównać tego, co robił Orban z Trumpem, ale jakbyśmy porównali mindset, tak, stan umysłu tych obu polityków, no to byśmy znaleźli bardzo duże podobieństwa. I wracając trochę do Rosji, bo pamiętajmy, Iwona oczywiście dobrze opisała to, że mamy tą partię republikańską, która ma różne te właśnie swoje frakcje, napięcia dotyczące polityki rosyjskiej.
Jeśli chodzi o Trumpa, to myślę, że jak Rosjanie na niego patrzyli, to oczywiście można mówić o tej pewnej takiej chemii z Putinem, fascynacji nim i cała ta kwestia ingerencji Rosji w wybory prezydenckie, ale oprócz tego, no to nie zapominajmy, że przez te 4 lata jego prezydentury i jego administracja nie zrobiła niczego, co byśmy powiedzieli, że doszło do jakichś bardzo poważnych ustępstw wobec Rosji. Nie, w wielu kwestiach on był albo sama administracja twardy, tak? Nie doszło do jakiejś znaczącej poprawy relacji. Ta jego prezydentura, myślę, w relacjach amerykańsko-rosyjskich przejdzie też jako taki przejaw jego, tutaj wpływ jego pewnie osobowości, tej nieprzewidywalności, sprzeczności pewnych wewnętrznych, tego co on robił, ambiwalencji. I to jest pewnie coś, co będzie takim znakiem firmowym jego, w ogóle w polityce zagranicznej Trumpa. A teraz oczywiście jest pytanie, czy te relacje się mogą trochę poprawić, ale szczerze mówiąc, ja nie oczekiwałbym jakiejś znaczącej poprawy, natomiast z perspektywy Moskwy ta administracja będzie na pewno bardziej przewidywalna, spójna w swojej polityce.
Nie tylko z punktu widzenia Rosji ta administracja będzie bardziej przewidywalna, a to jednak pewnie pozwala sądzić, że stopniowo pogarszające się stosunki między Stanami a coraz bardziej autorytarną Rosją będą się nadal pogarszały. Dziękuję bardzo. Rozmawiałem z Iwoną Reichardt i Adamem Pelcerem. I o ile mówiliśmy o stosunkach między Rosjanami, między Amerykanami a Rosjanami, również zahaczając, wspominając o miejscu Polski w tych relacjach, w kolejnych podcastach będziemy mówili o polityce w naszej części świata, czyli Europy Środkowo-Wschodniej, o Polsce w relacjach z naszymi sąsiadami i krajami bardziej na wschód. Podcast zrealizowany przez Free Range Productions.